Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam zdrapeczki takie w kolorze żółto-pomarańczowym. Akurat tak się ułożyły. Jest to Paradiso, super linia i krzyżóweczka za 3 zł. Wkład dzisiejszego odcineczka to 18 zł. Nadrapałam już po części, żeby to nie trwało wieczność. I zaczynamy od maluszka z numerkiem 31 i lecimy. I szukamy U. Mamy U. Jest kolejne. I to chyba na tyle. Kolejne W. Jest i W. Tu kolejne. K. Tu mamy jeszcze jedno i tu na końcu jeszcze jedno. Kolejne to C. Mamy tu i tu. C, więcej nie widzę. Kolejna to A. To teraz sobie podrapiemy troszkę. Miejmy nadzieję, że coś nam to da. Mamy pierwsze słówko kuna. Mamy drugie słówko Ewa. I chyba to będzie na tyle. Kolejna to jest O. Mamy O. Mamy trzecie słówko skok, czyli będzie zdrapeczka już. Już mamy 3 złote. Może jeszcze coś nam dołoży? Więcej nie widzę. H. H, H, H. Mamy tutaj H i Bahamy H. Ok. Następne to F. Jest F. Jest tutaj jeszcze jedno F. Ale więcej nie widzę. Przedostatnia to T. Mamy T. Tu jeszcze jedno T. I ostatnia to jest J.
I tu jeszcze mamy J. Czyli wychodzi na to, że mamy zwrocik 3 zł. Tak jest BBB. Ale jest super. Pierwsza zdrapeczka się spisała. Kolejna super linia z numerkiem 23. I lecimy. I szukamy kraba i rolek. Krab i rolki. Mamy rolki. Tu mamy kraba. I tu jeszcze krab jeden. Kolejne to rower, balony. Mamy rower. Tu kolejny rower. I tu rower i balony. Kolejne to biedronka i parasol. Oj, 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 oj. Mamy parasol. Tu mamy biedroneczki. Tu jeszcze jedna. I to na tyle. Kolejne dwa to lody i klapki. Mamy klapki. Tu jeszcze jedne. Lodów nie widzę. Kości, motyl. Przedostatnie dwa. Mamy kości. Kości, motyl. I tu jeszcze kości. I ostatnie dwa. Ptak i tęcza. Ptak i tęcza. Mamy tęczę. Tu również. I tutaj, no ale niestety nic to nam nie daje. Zdrapeczka jest pusta. RLT. Tak jest. Jest pusta. I ostatnie Paradiso z numerkiem 5. Troszkę Was przybliżę. Będziemy przesuwać. I szukamy tak, wodolota. Pierwszej nie ma, w drugiej nie ma, trzeciej też nie widzę. Mamy dopiero w ostatniej, ale jest. Dobra. Następna rybka. Rybkę mamy na dzień dobry.
Mamy jeszcze w czwartej. I to na tyle. Dobra. Kolejne okulary. Pierwszej, w drugiej nie ma. Mamy w trzeciej okulary. W czwartej są okulary. I w ostatniej aż 3 razy. Super. Zobaczymy, czy nam to coś da. Kolejna koszulka, bluzka. Koszulka, bluzka. Mamy tutaj bluzkę. I to na tyle. Wychodzi, że tylko jedna. Dobra. Dalej mamy torbę. Mamy w pierwszej torbę, w drugiej torbę. Tu jeszcze w czwartej jest i w ostatniej jedna również się znalazła. Więcej nie widzę. Kolejny jest delfinek. O, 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 super, kochani, mamy linię. Linię za 30 zł. Boże, ślepa jestem. Słońce, torba i delfinek. Tak jest, mamy linię. Już super, super. Cieszymy się bardzo z tego powodu. Tu mamy kolejny delfinek. I to na tyle. Lecimy dalej. Mamy płetwy. Mamy tutaj w pierwszej płetwy. I to będzie na tyle. Więcej nie widzę. O, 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 tak może. O. Dalej jest latarnia. Mamy latarnię tutaj w pierwszej, w drugiej nie ma, w trzeciej nie ma, w czwartej nie ma i jeszcze mamy w ostatniej latarnię. Dobra. Następny jest listek. Liść, liść, liść. Pierwszej, drugiej nie ma. Jest w trzeciej liść i to będzie na tyle. Jest jeden tylko listek. Lody. Mamy teraz lody. W pierwszej, w drugiej nie ma, w trzeciej nie ma, w czwartej mamy lody. W czwartej mamy lody i w piątej mamy lody. O, i tu dają nam kolejną linię 20 zł, czyli mamy już 50 zł w tej zdrapeczce.
Lody, parasol mamy, słońce mamy i wodolot również mamy. Dobra, dobra, lecimy dalej. Mamy tęczę. Mamy tęczę, nie mamy, nie mamy, nie mamy. Mamy dopiero w czwartej tęczę i w piątej jest tęcza. I zostały ostatnie dwa symbole. Mamy termometr. Nie mamy, nie mamy. Mamy dopiero w ostatniej termometr. I ostatni symbol, żółw. Czy żółw nam coś dołoży? Mamy żółwia w ostatniej, no ale niestety nic nam już tutaj nie dołożył, więc mamy wygraną 50 zł. J, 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 zapewne zgadza się. Czyli w dzisiejszym odcineczku na 18 zł wkładu wygraliśmy 53 zł. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pa!